Mhm. Tylko jesteśmy ignorantami w tematyce zdrowia, bo myślimy, że ta odpowiedzialność spoczywa na kimś innym. I to nie jest tak, że my sięgamy chętnie, bo faktycznie włożono nam do głów, że jest lekarz rodzinny, który o nas zadba, bo to jest rodzinny. To pięknie brzmi nawet taki rodzinny.
No wiesz, on na podstawie wiedzy, której był nauczony, w którą uwierzył, że jest jedyna i prawdziwa, no stara się dbać na pewno jak potrafi. Natomiast nikt mu nie powiedział, że jest jeszcze inna wiedza, której nie był uczony, być może specjalnie nie był uczony. No i w związku z tym o tym nie wie, a nawet jak się dowie, to mówi, że to jest średniowiecze, bo tu wszystkie, oni są wszyscy, że tak powiem, do ostatniej kropli krwi przesiąknięci badaniami naukowymi. Tylko nie wiedzą o tym, że od lat 80. praktycznie wszystkie badania kliniczne są kupowane. Więc jeżeli chcesz ty sobie zrobić jakieś badania kliniczne, cokolwiek udowadniające, dosłownie cokolwiek, no to zlecasz jakiejś tam instytucji, która się zajmuje badaniami, kładziesz odpowiednią ilość kasy na stół i mówisz, no spodziewałbyś się tych i tych wyników, bo tak wynika z tego, co wiesz. No i oni już wiedzą, w jakim kierunku mają prowadzić. No to jak ja takie badania czytam, to nie mam absolutnie żadnych wątpliwości, że to są badania odpowiednio sponsorowane, ukierunkowane.